Został kupiony z oryginalnej strony ultralaser.pl. Do zestawu możemy sobie zamówić specjalne okulary ochronne w dwóch kolorach, zielony albo czerwony. W tych okularach ochronnych wiązka jest nieszkodliwa. Polecam właśnie do czerwonego wziąć czerwone. Oczywiście to nie jest tak, że jak są dwa kolory, ja widzę tą wiązkę. W zielonych tej wiązki jest niewidoczna. A jeśli jesteście ciekawi, jaki ma długi zasięg oto ten laser, to zaraz zobaczycie. Bez otwierania. Ten laser. Najpierw poświecimy sobie tu. To było na tym filmie z zielonym. A teraz tu, tam widzimy, się odbija i tam daleko on dosięga. On ma bardzo długi zasięg przez to, że no nie mamy nikogo na końcu, nie wiem, tego zasięgu, no to nie można tego określić, ale zasięg ma bardzo wielki.